Siemanczko, moi kochani, siemaneczko, pokażę wam, gdzie znajdują się pojemniki z gazem, które musimy rozbroić, ponieważ Joker chce nas wysadzić w powietrze, a więc lecimy do pierwszego pojemnika. Pierwszy pojemniczek znajduje się tutaj, w sklepowej sadybie, przepraszam. Tutaj widzicie, pod tym parasolkiem sprytnie ukrył, żeby wykończyć niewinnych. Tutaj pod tym parasolkiem, w tym miejscu znajdziecie pojemnik z gazem. Tak, śmiercionośnym gazem. Dobra, lecimy do następnego. Okej, drugi pojemnik z gazem znajduje się w zalewie zdobyczy, tutaj na tej platformie, w tym miejscu, przy tym samochodziku. Tutaj znajdziecie kolejny pojemnik z gazem. Lecimy po trzeci. Trzeci pojemnik z gazem znajdziemy tutaj w samym centrum, jak widzicie, w samym centrum przyjemnego parku, w tym miejscu. Jak widzicie, pod daszkiem schowany. I to by było na tyle. Trzy pojemniki przykładowe. Zostawcie łapkę w górę, zostawcie subika, wesprzyjcie mnie w sklepie kodem twórcy PrzemekUzumaki. No i co? Powodzenia wam życzę, trzymajcie się. Łapa. Cześć, cześć!